Cześć, siemanko, tutaj Polish Fighters, ze mną jest Albert Odzimkowski. Cześć, siemaneczko.
Siema, witam.
Przede wszystkim myślę, że na początku sobie podsumujemy ten minio, miniony rok i jak ty w ogóle go, Albert, ty wspominasz, bo to jest no, w końcu rok, gdzie zaliczyłeś dwa dobre, dobre zwycięstwa.
Znaczy, no, pierwsza połowa roku mało aktywna, jeśli chodzi o ten aspekt sportowy względem występów w klatce. Potem przyszły dwa zwycięstwa we wrześniu i potem w listopadzie, także jak najbardziej sportowo udany rok. Dwie walki udało się zakończyć przed czasem. No i myślę, że też wiadomo, wiele tych obowiązków okołosportowych, było wiele skomentowanych gal, również w tej drugiej połowie roku znacznie mniej również pojawiałem się w programie Octagon Live właśnie ze względu na to, żeby jak najlepiej przygotować się do występów w klatce.
Ale powiedz mi, co generalnie się zmieniło jakby w twojej mentalności, w twojej formie, bo yy, my się widzieliśmy na Cave'ie i ja, ja nawet to, jak rozmawiałem z, z kolegami, to ja mówiłem, że Albert chodził cały czas wesoły, skupiony, skupiony na walce. Moim zdaniem to był inny Albert niż był w poprzednich pojedynkach i to było widać przede wszystkim na tej walce, nie tyle co w Cave'ie, tylko na tej walce w grudniu, gdzie tam po prostu no, wjechałeś i byłeś od samego początku jakby sfokusowany na zwycięstwo, żeby po prostu żeby skończyć, skończyć czy, czy cię rywala, to się finalnie udało, nie?
No tak, no też na pewno tutaj bardzo przyczyniła się przede wszystkim też Daria Albers, która mi po-, pozwoliła sobie tam w tej głowie wszystko poukładać. A druga rzecz to też jakby poprzestawienie tych priorytetów, jakby troszeczkę odpuściłem sprawy związane właśnie z komentowaniem w pracy dla kanału sportowego, a jakby bardziej skupiłem się stricte na, na treningach, na najlepszym przygotowaniu do walki i by jak najlepiej prowadzić się sportowo. Wiadomo, też jestem ojcem dwóch synów, żona, rodzina, to są też dodatkowe obowiązki i jakby mi się wydaje, że też wcześniej jakby miał, miałem problem, żeby to po prostu sobie to dobrze wszystko poukładać, żeby przede wszystkim potrafić się jak najbardziej profesjonalnie przygotowywać do startów i wydaje mi się, że jakiś tam osiągnęliśmy z żoną złoty środek, no wiadomo, też te przygotowania dla niej są też ciężkie i myślę, że takie to są takie te główne aspekty, które jakby mogły wpłynąć korzystnie na moją formę.
Mhm. Ale powiedz mi, czy to był jakby taki, tu wielu kibiców takiego użyło sformułowania rok ostatniej szansy. Czy ty sobie dawałeś tak, że jeżeli w tym roku już nie pójdzie, to daję, daję sobie spokój i skupiam się bardziej na tych medialnych obowiązkach, co powiedziałeś wcześniej?
Na pewno gdzieś podświadomie tak, ale w sumie nawet nie podświadomie, tylko świadomie, no bo też w wieku trzydziestu trzech lat, trzydziestu czterech lat, wiadomo, że to już jest taki wiek, jeśli chodzi o występy w klatce, gdzie powinien być ten pik. No i wiadomo, że tych lat nie będzie ubywać, tylko będzie coraz bardziej ich przybywać i tak jak powiedziałeś, na pewno trzeba było sobie te pewne rzeczy przewartościować i też mówię, że jak, jak mam to przeorganizować całe życie dookoła siebie, to kiedy jak nie teraz. No i na pewno te, te dwa występy też mi wiele odpowiedziały, że jeśli ja postawię na sport, postawię na dobre przygotowanie, to po prostu ta forma jest dobra i przekłada się to bezpośrednio na wynik sportowy.
Mhm. Już w lutym na gali w Libercu zmierzysz się w K O Main Evencie z Dominikiem Humburgerem. Jakby czy to było jakby od, od początku miało się zmierzyć z Dominikiem jakby w tym, w tym, w tym terminie, czy może K S W proponowało ci jakiś bardziej od, odległy termin i, i, i innego rywala?
Nie, po zwycięstwie z Bueno w sumie to też był częściowo mój pomysł. Dominik wygrał z Bueno również, potem przegrał z Michałem Michalskim i też wtedy Dominik był na dziewiątym chyba, wtedy, wtedy, wtedy przed wypadnięciem Ashkama na dziesiątym miejscu w rankingu K S W i po prostu tak to mi się wszystko spinało. Ja sobie zaproponowałem, będąc w programie M M A Studio, potem w programie Octagon Live, że chciałbym się zmierzyć z Dominikiem, że to nie jest nic personalnego. I koniec końców udało się taką walkę sfinalizować, z czego jestem bardzo zadowolony.
Hmm? A jakie twoim zdaniem są jakby największe atuty Dominika? No bo, bo on wydaje mi się, no wiadomo, najwięcej pokazał w tej walce z Michałem Michalskim, gdzie dali no, fenomenalne starcie.
Na pewno ma bardzo dobre warunki fizyczne, jest wysokim zawodnikiem, z dobrym zasięgiem, dobrze poruszającym się na nogach. Dodatkowo ta, ta stójka jego jest naprawdę mm, dobra. Przede wszystkim jest zawodnikiem bardzo wszechstronnym, jeśli o tą, o tą płaszczyznę. Potrafi zamieniać pozycje, potrafi walczyć na presji, potrafi walczyć z kontry, ale też to starcie, które wspomniałeś z Michałem Michalskim, pokazało, że ten aspekt zapaśniczy też u niego jest na wysokim poziomie, potrafi bronić zapasy, wstawać i jest jak najbardziej kompletnym zawodnikiem, ale jeśli miałbym ocenić go, co u niego jest takiego najlepszego, to myślę, że właśnie ta praca stójkowa.
Mhm. Powiedz mi, jak generalnie twoje przygotowania teraz do tej walki wyglądają? Czy planujecie jakiś obóz do walki, czy może jakby na sparingi do, in, do innych klubów?
Jeśli chodzi o przygotowania, to tutaj się wiele nie zmieni. Planuję wyjazd piętnasty, osiemnasty do, do Bielska. Mamy tam jeszcze trenować z Robertem Bryczkiem, ma być również Daria Albers. Troszeczkę ja też te przygotowania zacząłem później z racji tego, że wróciłem. Za chwilę po walce byłem chory, teraz ostatnio dwa tygodnie temu skończyłem grypę, ale to chyba, to chyba wszyscy mieli tą grypę i tak naprawdę od teraz powiedzmy od czwartku już wjechałem na takie mocne obroty, że robię dwa treningi dziennie, więc, więc jakby głównie skupiałem się na tym, żeby jak najszybciej wrócić do zdrowia, a większych jakichś wyjazdów poza tym Bielskiem no nie, nie planuję.
Tak.
Też mi się wydaje, że jeśli chodzi o samych sparring partnerów, to tutaj na miejscu naprawdę jest ich mnogość, jest z kim robić i to raczej jest tak, że tutaj do Skry, do Unika wiele właśnie chłopaków przyjeżdża właśnie, żeby korzystać z możliwości, jakie oferuje Skra czy Unik, jeśli chodzi o przygotowania do walki konkretnych zawodników. Wiadomo, bardzo szkoda również wypadnięcia Radka Paczowskiego, bo wydaje mi się, że jako sparring partner pod Dominika Humburgera byłby naprawdę bardzo dobry, ale też na szczęście również bliski termin mojej walki ma, jeśli chodzi o swój start, Robert Bryczek, to na pewno będę starał się również korzystać z jego usług.
Mhm. To może od, od razu cię, cię zapytam o Roberta Bryczkę. Jak ty generalnie oceniasz jego szanse w walce z, z Albertem Durajewem? Bo w mojej opinii no, rywal na debiut dosyć wymagający.
Bardzo wymagający, ale wydaje mi się, że też Durajew jest troszeczkę innym zawodnikiem niż, niż kiedy walczył jeszcze dla organizacji A C B. Teraz patrząc też na postępy Roberta, on bardzo się skupił na tym aspekcie zapaśniczym. Widać, że naprawdę mocno to szlifował i mieliśmy okazję sparować i ten aspekt naprawdę u niego jest teraz na bardzo wysokim poziomie. Każdy zna Roberta przede wszystkim, jeśli chodzi o techniki bokserskie, pracę na nogach, mocny cios, seria zwycięstw już w pierwszych rundach, ale ten aspekt zapaśniczy naprawdę teraz u niego stoi na bardzo wysokim poziomie, jeśli chodzi o zapasy defensywne, ofensywne. No wiadomo, tutaj raczej z Durajewem będzie raczej szukał tych zapasów defensywnych, bo Durajew również ma czym uderzyć, ale przede wszystkim to też jest świetny zapaśnik i wydaje mi się, że to właśnie będzie jego plan na ten pojedynek, żeby Roberta sprowadzić do parteru albo po prostu toczyć tą walkę gdzieś w bliskim kontakcie. Raczej ta praca w dystansie, praca na nogach będzie premiowała Roberta Bryczka moim zdaniem.
Mhm. Ty jesteś, Albert, obecnie na, na dziesiątym miejscu w rankingu, w rankingu K S W. Powiedz mi, jakie ty na ten moment masz jakby aspiracje? Czy ty już po wygraniu z Dominikiem Humburgerem już, yy, znaczy my, myślisz, żeby celować za jakiś czas walki w okolicach pasa, pasa mistrzowskiego?
Wiesz co, nie chcę tak zbytnio wybiegać w przyszłość. Na pewno tutaj jest przede wszystkim przede mną ciężkie zadanie. Dobry rywal, bijemy się u niego. Na pewno te trybuny również będą pomagały jemu. Dla mnie to coś, coś nowego. Też nie ukrywam, że jest to dla mnie tak, dosyć taka ciekawa opcja, właśnie bić się na terenie rywala, bo to raczej jak, znaczy wszystkie walki, jakie stoczyłem, ogólnie stoczyłem u nas w kraju i zawsze tych kibiców miałem za sobą, ale też jakbym nie chciał właśnie wybiegać za bardzo w przód. Wiadomo, w przypadku zwycięskiej walki na taką się nastawiam, to przede wszystkim to, co napędza zawodnika, jest to, żeby tam gdzieś się fokusować i mierzyć jak, jak najwyżej, ale ja jestem zawodnikiem, który twardo stąpa po ziemi i po prostu nie lubię zbytnio się rozmarzyć, wybiegać do przodu, bo to jest wiadomo, to jest życie i jakby wiele składowych musi się złożyć w całość, żeby te nasze marzenia sportowe się zrealizowały.
Mhm. A powiedz mi, czy ty, no bo nie oszukujmy się, po tych twoich porażkach w K S W, no wiele, nie chcę powiedzieć fanów, bo bym obraził, obraził, obraził prawdziwych fanów M M A, ale bardziej takich hejterów, to strasznie cię skazywało już na porażkę, już koniec, koniec kariery, Albert słaby, nie ma szans już na, na cokolwiek wygrać. I jak ty reagujesz na takie komentarze? No bo pewnie jak jesteś w tej przestrzeni medialnej, na Twitterze, Instagramie i tak dalej, to pewnie takie komentarze do ciebie do, docierają.
Wiesz co, najważniejsze to jest też, też coś, co po, polecam każdemu. Nie pozwól nigdy, żeby świat zewnętrzny tobą kierował i ważne jest to, wiadomo, to jest miłe, kiedy ludzie w ciebie wierzą, ale przede wszystkim ważna jest taka, wydaje mi się, że mądra pewność siebie i przede wszystkim wiara w samego siebie, bo jeśli ktoś nie będzie wierzył w samego siebie, to tak naprawdę nie ma szans na osiągnięcie jakiegokolwiek sukcesu. Nie, i nie mówię tutaj tylko wyłącznie o sporcie. Ja też uważam, że walkę z Dominikiem, przepraszam, z Christianem Eckerlinem wygrałem. To była bliska walka, niejednogłośna decyzja poszła na Christiana. Ja też nie rozumiałem tego, tego, tego werdyktu, ale ogólnie też ta, ten występ nie był dla mnie zadowalający, jeśli chodzi o, o, o moją formę. Ja staram się jak najbardziej od tego, od, od tego przede wszystkim odcinać i po prostu nie robi na mnie to jakiegoś większego wrażenia. Wiadomo, że Każdy, każdy z nas, ludzi, ta, ta, tak jesteśmy po prostu skonstruowani, że lubimy słyszeć o sobie pochlebne opinie, ale wydaje mi się, że, że przede wszystkim niezależnie od tego, czy są opinie pochlebne, czy opinie negatywne, to trzeba jak najbardziej słuchać, ale też częściowo się do tego wszystkiego zdystansować.
Mhm. Już powoli zmierzając, zmierzając do końca, powiedz, Albert, jak ty się generalnie czujesz w tej pracy pozasportowej, czy w tej pracy właśnie jako komentator, jako ekspert w programie Oktagon Live? Bo mi się wydaje, że od fanów zbierasz bardzo, bardzo dobre recenzje.
Wiesz co, no przede wszystkim bardzo to lubię. To też jest fajna taka alternatywa, która się stworzyła między innymi dzięki ludźmi, którzy naokoło mnie otaczają, dzięki mojemu menadżerowi, bo on miał taki też również pomysł dodatkowo na mnie. Lubię to robić. Też jakby widzę, jeśli chodzi o taki warsztat, że jeszcze muszę wiele nad sobą pracować. Teraz wiadomo, jest troszkę tego, tych mniej czasu pod tym względem, no bo jednak muszę też się również skupić przede wszystkim na takim aspekcie sportowym dotyczącym mojej osoby, ale na pewno jest to bardzo fajne, lubię to robić, przede wszystkim sprawia mi to y, ogromną frajdę i tak naprawdę nie podchodzę do tego jak do takiej normalnej pracy, tylko przede wszystkim y, jakbym po prostu robił hobby, rozwijał y, pasję.
Mhm. Okej, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, ten moment, ten czas.
Dziękuję Ci bardzo za wywiad, pozdrawiam całe Polish Fighters, również pozdrawiam wszystkich swoich kibiców i oglądajcie moją walkę siedemnastego lutego, bo na pewno nie należy mrugać na tej walce. Trzymajcie
Dzięki wielkie i powodzenia.
się. Dzięki, hej.